Kolejne podjęte decyzje podążania za Jezusem, niesamowite modlitwy, ewangelizacje uliczne i wiele innych. Tak właśnie wyglądał miesiąc luty w C R C, Chrześcijańskim Kościele Odrodzenia. Witamy Was bardzo serdecznie i zachęcamy, żebyście sami sprawdzili, co działo się w ostatnim czasie. To jest zwiastun, zapraszamy! Podczas ostatnich nabożeństw poruszyliśmy temat wdzięczności. Pastor Michał na podstawie Słowa Bożego pokazał nam, jak ważne jest, by okazywać Bogu wdzięczność bez względu na sytuację, w jakiej się znajdujemy. To On przynosi nam zwycięstwo i radość, która nie jest tylko naszymi emocjami, ale owocem Ducha Świętego. Walentynki, Dzień Zakochanych. Ale czy pamiętamy o tym, który pierwszy nas umiłował? czternastego lutego jako Kościół wychodziliśmy na ulicę Rzeszowa, by dzielić się z ludźmi Bożą miłością i świadectwem tego, jak Jezus dotknął nasze życie. Modliliśmy się o przechodniów i byliśmy świadkami kolejnych decyzji oddania życia Jezusowi.
Największym plusem tego, że możemy głosić Ewangelię jest, jest przede wszystkim to, że możemy widzieć ludzi, którzy się nawracają do Boga, którzy mają pierwsze spotkanie z Bogiem.
To mi pokazało, jak ludzie są bardzo głodni, spragnieni Boga. Zobaczyłem, że ludzie naprawdę poszukują Go desperacko.
Uważam, że dla każdego z nas ewangelizacja nie powinna być przymusem, tylko powinna być momentem, kiedy możemy oddać się Bogu. Duch Święty nas używa i tak naprawdę czego mamy się bać, skoro Bóg idzie z nami.
Bóg kocha nas miłością bezinteresowną i On nas nigdy nie opuści, dlatego właśnie ważne jest, abyśmy byli w stanie dostrzegać Jego obecność i też przenosić ją na innych, bo nie ma nic piękniejszego niż doświadczyć Ducha Bożego w naszym życiu.
Z Jego obecności nigdy nie wychodzi się takim samym, jakim do niej się przyszło.
Nie zapominajmy o naszej duchowej rodzinie i budowaniu wzajemnych relacji. Wrotki. Pączki. Lata osiemdziesiąte. To podsumowanie naszego czwartkowego wyjścia integracyjnego. Dobra zabawa i zaciskanie wspólnych więzi to nasz cel. Zapytaj swojego lidera, kiedy odbędzie się kolejny social meeting. Nie może cię tam zabraknąć.
Myślę, że takie wypady na wrotki naprawdę zaciskają pomiędzy nami więzi. No moim zdaniem świetny pomysł, świetny wypad. Trzy razy tak.
Jesteśmy podekscytowani tym, jak bardzo ludzie są dziś głodni prawdziwej relacji z Bogiem. Jako Kościół nieustannie głosimy dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Pragniemy dotrzeć do jak najszerszego grona odbiorców również przez internet, dlatego zachęcamy Cię. Odwiedź nasze profile na Facebooku, Instagramie oraz kanale YouTube. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.